Proszę Państwa, ja może tylko, tylko parę, parę słów.
Wystawę za chwilę. Później pan Jacek.
Ja jestem bardzo zadowolony i to szczególnie dlatego, że właśnie w Muzeum Kultury Kurpiowskiej w Ostrołęce jest prezentowana ta wystawa. Tak jak pani dyrektor wspomniała, ona jest już jakby w trzecim miejscu pokazywana, oczywiście w zależności od tego, jakie były możliwości lokalowe. Ona miała swoje różne wydania. W Muzeum w Łomży była otwarta w marcu dwa tysiące piętnastego roku, potem Muzeum Rolnictwa w Ciechanowcu, no i teraz na sam koniec, a w zasadzie dwudziestego, dwudziestego, czyli na początek jakby w zasadzie to, to od tego się zaczęło.
Urodziny idealnie.
Pokazujemy właśnie tutaj w Ostrołęce. Wystawa jest tak, znaczy przynajmniej tak była zaplanowana, żeby pokazać no, w miarę możliwie szeroki zakres działalności Adama Chętnika. Oczywiście te rzeczy, które są znane, chcieliśmy może jeszcze przypomnieć, ale może bardziej chodziło też o te mniej znane e, działania Adama Chętnika, które, które niekoniecznie są zna, właśnie nam znane jako muzealnikom, ale powszechnej, tak powiem, publiczności może nie za bardzo. I dlatego też między innymi chcieliśmy, żeby ta wystawa była w Muzeum Rolnictwa w Ciechanowcu, która jakby z natury rzeczy obejmuje trochę inny teren działania niż my tutaj na terenie Mazowsza. Zatem bardzo się cieszę, że dzisiaj wystawa ta jest otwierana i mam nadzieję, że tak jak u nas, tak i w Ciechanowcu będzie cieszyła się dużym powodzeniem, bo myślę, że gdzie jak gdzie, ale w Ostrołęce postać Adama Chętnika i tutaj na Kurpiowszczyźnie jest znana, ale nigdy za dużo wiadomości o tym człowieku. Także dziękuję bardzo.
Dziękuję. Bardzo oddamy głos i przejdziemy, żeby obejrzeć wystawę. Bardzo proszę, panie Jacku, jeszcze dziękujemy bardzo, że w tak napiętym czasie, w licznymi, w związku z licznymi obowiązkami znalazł pan jeszcze chwilę, żeby do nas przyjechać na otwarcie wystawy, bo pan Jacek uczestniczył, był głównym organizatorem uroczystości, która była w piątek w Centralnej Bibliotece Rolniczej w Warszawie. Uroczystości, na której podsumowano obchody Roku Chętnikowskiego, aczkolwiek, jak pan zauważył, wtedy jeszcze nie skończyły się wszystkie działania związane z tymi obchodami. Bardzo proszę.
Dzień dobry Państwu. Oczywiście jest mi niezwykle miło, że jestem z Państwem. Dziękuję Pani Dyrektor za tę inicjatywę organizacji tej wystawy i zaproszenie rodziny Chętnika. Niestety, jak zwykle chcę to podkreślić, ponieważ te wszystkie wysiłki w roku chętnikowskim realizujemy razem z żoną. Dzisiaj nie mogła żona przyjechać, zmęczona już, płeć kobieca jest trochę słabsza widocznie, więc koniecznie przyjechałem chociaż na półtorej godziny sam. Bardzo chciałem. Więc wracam do podziękowań. Dziękuję Pani Dyrektor za tę wystawę. Wystawa jest mi znana, proszę Państwa. Uczestniczyłem w otwarciu, pierwszym otwarciu w Łomży.
Tejże wystawy. Wystawa jest znakomita, wspaniała, niezwykle wartościowa, jeśli idzie o logistykę, o takie spojrzenie widza przejściowego, ale również w sobie ma pewne przesłanie i pewną głębię, bo tytuł Adam Chętnik znany i nieznany. Się okazuje, że dla społeczeństwa, jak i dla rodziny, że w czasie tych wielu, wielu, kilkudziesięciu zdarzeń tegorocznych i ubiegłorocznych jakby zaznajamiamy się z nowymi zagadnieniami, które są udziałem Adama Chętnika. Ja sam pierwszy raz zwiedzając tę wystawę, będąc gościem pana dyrektora Jastrzębskiego w Łomży, stwierdziłem wiele wątków, wiele zdjęć rodzinnych mi nieznanych, więc szczególnie jeżeli mówimy o Adamie Chętniku, jest potrzeba penetracji jego życia i ta wystawa spełnia to zadanie. Rozumiem, że jakby wartość tej wystawy podwaja się na terenie Ostrołęki. No, mówi się, że jest to przecież stolica Kurpiów, ale z Ostrołęką Adam Chętnik był bardzo związany. Kiedyś te pomysły towarzyszyły Adamowi Chętnikowi, żeby Muzeum Kurpiowskie przecież było w Ostrołęce. Poza tym również mając często styczność w różnych instytucjach, na różnego rodzaju spotkaniach w Ostrołęce i w okolicy, stwierdzam, że taka wystawa się przyda właśnie nie tylko rodzinie, ale i państwu, szerszemu społeczeństwu, bo wiedza na temat dorobku twórczego czy życiowego Adama Chętnika rzeczywiście jest niepełna, czasami szczątkowa. Ja w paru wystąpieniach w różnych miejscach to podkreślałem. Więc ta wystawa spełni znakomitą rolę. No jeszcze ma jedną wielką zaletę, która uciekła <laughs> panu dyrektorowi Jastrzębskiemu. Tutaj ta wystawa będzie trzy miesiące. W Łomży niestety była krótko. Bardzo tego żałujemy, bo jednak te korzenie Adama Chętnika tam, tam są w jakiś sposób umiejscowione. Yy, aczkolwiek znaczna część społeczeństwa Łomży tę wystawę zwiedziła.